W ramach Tygodnia Tolerancji odbyło się przedstawienie teatralne poruszające problem odmienności oraz jej akceptacji. Przedstawienie zorganizował samorząd uczniowski, któremu serdecznie dziękujemy. Zobaczmy działania w całości.
Skłoni Was do jakiejś refleksji na temat tolerancji, akceptacji, inności. Także serdecznie zapraszam. Minęła godzina 11. Na wiadomości zapraszają Maja Długosz oraz Dacjan Hebda.
Witamy Państwa serdecznie, a w dzisiejszym wydaniu wiadomości
Świętujemy Ogólnopolski Dzień Tolerancji.
dziś odwiedzimy najróżniejsze regiony Polski i sprawdzimy, jak nasi rodacy rozumieją pojęcie tolerancji oraz akceptacji.
A zatem, by nie tracić czasu, przenieśmy się na południe naszego kraju, a dokładniej do przepięknego Krakowa.
Tam czeka na nas już nasza reporterka. Martyna, słyszysz nas dobrze?
Ależ oczywiście, bardzo dobrze. A ze mną są dzisiaj uczniowie z gimnazjum numer 4.
Witajcie, kochani.
Słuchajcie, dziś sprawdzamy, czy Polacy są tolerancyjni oraz czym dla Polaków jest tolerancja, więc kieruję do Was pytanie. Jak Wy rozumiecie to pojęcie?
Nie no, zawsze mamy respekt. Każdy człowiek na to zasługuje.
Więc nie powinniśmy kogoś definiować ze względu na jego nację czy wyznanie.
Powinniśmy patrzeć, jaki ktoś po prostu jest, jakie ma działania, intencje.
Chłopaki, mam nadzieję, że cała Polska myśli w ten sam sposób co Wy. Macie całkowitą rację i mam nadzieję, że nasi drodzy widzowie również się z Wami zgodzą. Serdecznie dziękuję Wam za wywiad. A teraz oddaję głos do studia.
Martyna, dziękujemy serdecznie. Cóż, młodzież z gimnazjum numer 2 ma znakomite podejście.
Sprawdźmy, jak młodzież z innych regionów radzi sobie z dzisiejszym tematem. Połączmy się teraz z gimnazjum numer 2 i zobaczmy, jak wygląda tam debata na temat tolerancji.
Drogie koleżanki i koledzy, chciałbym dziś porozmawiać z wami o tolerancji, a raczej o nietolerancji wśród młodzieży. Obecnie jest to problem naprawdę wielu uczniów, szczególnie w szkołach gimnazjalnych. Większość osób odrzuca się, ponieważ mają odmienny kolor skóry lub włosów, nie noszą markowych ubrań, czy też ich rodzice nie są najbogatszymi ludźmi. Powodów do wyśmiewania się jest naprawdę wiele. Jednak czy ktoś kiedyś zastanawiał się, po co właściwie tak traktujemy innych? Przecież bycie innym to nie wada, to zaleta. Pragniecie czymś się wyróżnić, czymś wyjątkowym. Tak więc, jeśli sami chcecie być tolerowani, powinniście tolerować innych. Chciałbym też podkreślić, że tych, którzy są wrogami tolerancji i wręcz gwałcą jej prawa, spotka dziś kara. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Ponieważ każdy człowiek ma swoje zwyczaje i potrzeby. Dziękuję.
Dziękujemy za reportaż. Cóż, czas sprawdzić opinię nieco starszych.
Przenieśmy się teraz nad słoneczną Wartę. W Poznaniu czeka już na nas Sandra. Halo, halo, słyszysz nas, Sandra?
Witam gorąco wszystkich przed telewizorami. Dziś na temat tolerancji będę rozmawiała z panią Julitą oraz z panią Ewą.
Pozdrawiamy serdecznie!
Drogie panie, dziś nasi reporterzy rozmawiają z Polakami z całej Polski, by dowiedzieć się, jak rozumują oni pojęcie tolerancji oraz akceptacji. A jak u was, drogie panie, wygląda sytuacja z tą tolerancją?
Pracowałyśmy już w tylu miejscach, z tyloma różnymi ludźmi, że tolerancja przychodzi automatycznie.
Im częściej pracujesz z osobami, które mają różną kulturę, religię, to staje się to dla ciebie naturalne i normalne.
Uważam, że to niezwykle ważne uszanować inność. Nasze społeczeństwo jest zamknięte na świat, na inny świat.
Generalnie w Polsce występuje zjawisko ksenofobii, czyli obawy przed osobami innymi, obcymi. Na przykład osobami z zagranicy. Myślę, że Polacy powinni być bardziej otwarci.
Dokładnie.
W 100% popieram moich gości. Dziękuję za rozmowę, a teraz oddaję głos do studia.
Dokładnie tak jak panie z Poznania, szanuję, toleruję oraz akceptuję. Ważne, by ludzie byli po prostu dobrzy, by mieli czyste zamiary i dobre serca. No, skoro już o zamiarach mowa, to łączymy się z Gabrysią, która jest świadkiem demonstracji na północy kraju. Gabi, słyszysz nas dobrze i jak tam ci idzie z demonstracją w Gdańsku?
Witam Państwa. Dziś mieszkańcy Gdańska łączą się i tuż obok pomnika Neptuna pokazują, o co walczą, czyli o prawa dla mniejszości. Specjalnie dla Państwa demonstranci przygotowywali utwór do dzisiejszego programu. Aby nie tracić czasu, posłuchajmy.
Ludzie mówią, że jesteś gruby lub też nie. Krytykują cię, krytykują cię. Szacunku nie mają, nie znają, podceniają. Po wyglądzie oceniają, po prostu oceniają. A ty tymczasem zostaw ich daleko, prosto idź przed siebie. Mój drogi, nie zważaj na nikogo, bo hejterzy będą wciąż obrażać cię. Inni ludzie będą z ciebie śmiać się. Czy ty wiesz, co powinieneś zrobić z tym? Olej to, olej to, swoją postawą zacznij zmieniać świat. Nienawiści będzie kiedyś i brak. Ciesz się życiem, nie patrz na hejterów. Olej ich, olej ich.
Cóż, zabawa trwa w najlepsze. A teraz oddaję głos do studia.
Stop z rasizmem! Ho, ho, ho! Widzę, mieszkańcy Gdańska są dość mocno zdeterminowani. To dobrze, że mają jakiś wspólny cel i starają się pokazać światu swoje poglądy. Tymczasem powróćmy na Dolny Śląsk. Emocje w gimnazjum numer 2 ponoć coraz bardziej rosną. Sprawdźmy, co tam się dzieje.
Z drugiej jednak strony nikt nie każe wam zgadzać się z ludzką głupotą, łamaniem praw i wieloma innymi skrajnymi zachowaniami, z którymi często się spotykamy. Nie powinniście, a raczej nie możecie akceptować czegoś dla świętego spokoju. Miejcie swoje zdanie i nie bójcie się wyrażać go głośno. Zauważcie, że tolerancja po grecku to cierpliwie znosić. Tak więc cierpliwie znośmy waszą oraz cudzą inność w jak najlepszym tego słowa znaczeniu. Mam nadzieję, że przynajmniej część z was pomyśli na tym, co powiedziałem. Być może ktoś inaczej spojrzy dziś na drugiego kolegę. W końcu, jak mawiał pewien filozof, możemy szanować człowieka dlatego, że jest od nas odmienny i możemy go rozumieć, ponieważ jest nam równy. Pamiętajmy o tym. Dziękuję.
Cóż, czas na ostatni już dzisiaj reportaż. Nasz reporter jest w Głogowie. Halo Michał, słyszysz nas dobrze?
Wszystko w porządku, serdecznie pozdrawiam wszystkich przed telewizorami. Dziś pragnę porozmawiać z mieszkańcami przepięknego miasta Głogowa. Zamierzam zadać im dość podchwytliwe pytania dotyczące rasy Homo sapiens. Zobaczmy, co oni na to. Niżej. No to. Proszę Pani, jestem z telewizji i prowadzę ankietę na temat tolerancji. Zajdzie Pani na chwilkę?
Ale rzeczywiście.
Cóż, mianowicie mam do Pani takie pytanie. Co sądzi Pani o rasie Homo sapiens? Akceptuje to Pani?
Przecież każdy z nas jest homo sapiens, a więc to oczywiste. Toleruję innych mojej rasy.
Cóż, dziękuję bardzo za tę rozmowę i cieszę się, iż odpowiedź była dla Pani taka oczywista. No dobrze, czas teraz na inną osobę. Może Pani? Ja? No Ty. Ja? Proszę Pani, jestem z telewizji i prowadzę ankietę na temat tolerancji.
Ja jestem oczywiście bardzo tolerancyjna, ale w bezpieczny sposób.
Kieruję do Pani takie pytanie. Co sądzi Pani o rasie Homo sapiens?
O, wie pan, niby powinnam akceptować, ale uważam, że to błąd. Taka osoba ma w sobie coś takiego, no niepokojącego. No jak nie krzywdzi mi do bliźniego, to w ostateczności mogę spróbować, ale tak to trzymam się z daleka.
Dziękuję Pani za teraz.
Mówiła Kasia, dziękuję.
Głos do studia.
<laughs> Cóż, Maju, chyba przyznasz, że to było dość interesujące.
Ciekawa kobieta, powiem ci.
My natomiast będziemy się z Państwem powoli żegnać. Ale spokojnie.
Widzimy się już jutro punktualnie o 11:00.
Tymczasem występ specjalnie dla Państwa.
Zapraszamy.
Niektórzy z was mnie zrozumieją, a inni może wyśmieją. Dzisiejszy temat ważny jest. Tolerancją się zowie, czy ty o niej wiesz? Zawsze szanuj Mój drogi, każdego. Inność nie definiuje, więc bliźniego uszanuj. Jeśli człowiek dobry jest oraz intencji nie ma złej, na dobroć zasługuje też. Niech reszta nie obchodzi cię. Zawsze szanuj, mój drogi, każdego. Inność nie definiuje, więc bliźniego szanuj. Słuchajcie, na Dzień Nauczyciela ta sama grupa zrobiła specjalne wydanie wiadomości na Dzień Nauczyciela, a dziś specjalnie dla Was było wydanie związane z tolerancją. Mam nadzieję, że ta krótka prelekcja, dziękujemy, skłoni Was do krótkiej refleksji. Bardzo dziękuję moim tutaj aktorom. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Także życzę Wam miłego dnia i rozmyślań. Dziękuję.
A teraz zapraszamy na lekcję.
Kochamy Was, ale czas biegnie, a tu już kolejne wiadomości. A więc ze studia pozdrawiają Was Ewa,
Paulina, Zuzia, Wiktoria, Natalia.
Widzimy się za miesiąc! Pa!